Cześć, witajcie, tu Roberto sześć i zapraszam was na kolejny odcinek z serii Minecraft od podstaw, to jest szósty odcinek. Co ja robiłem poza odcinkiem, bo drugi raz chciałem nagrać i nic, bo do mnie teraz matka dzwoni. Zrobiłem takie coś, pumpkiny, zasadziłem, zrobiłem drugie. Mam nadzieję, że już nikt do mnie nie będzie dzwonił, bo jak ktoś zadzwoni do mnie, no to trudno. I teraz ogarnąłem modyfikacje, czyli będą już odcinki Minecrafta na modach. Albo Minecraft z modami, nie wiem. No tak jakoś. Dobra, więc tak, żeby nie przechodzić yy, dalszych ceregieli. Yy, czekajcie, zrobiłem strzał, zrobiłem strzał. Oh my goodness. O, mamy, ile mamy? O, już, już wiem co zrobić. Ko- kostne mączki. O, jest, mamy. Dobra, wszystko tam. A nie, dobra, jedną kość zachowamy na pieska. Dobra, dwie. Dobra, dwie. Może tysiąc. Dobra, mamy trzydzieści trzy. I ulepszamy nasze nasiona. O, od razu poszło, super. Wow, jak to zrobiłem teraz fajnie. Czadersko. Super, nawet nie dostałem parę więcej. Ale mamy chlebek jakoś. Jakoś mamy chlebek. Dobra. Dobra. Do... Dobra. Dobra jest. Wszystko jest. Mhm. To jeszcze czekam, jak się pumpkin zrobił. Ja, ja, ja. Dobra, zbieramy. To daj mi tyle, ile ja chcę, tak. Oje. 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 Fuck yeah, fuck yeah, fuck yeah. Jo, ile tego dostałem. Jaki mój entuzjazm jest zaraz, zaraźliwy. Dobra, teraz może być tyle. Dobra. Ym, tu będzie na pumpkiny. A tutaj jeszcze może na jakieś nasiono, czy coś tam na melona na przykład. Ups. Przeszedłem na tą stronę mocy. Mm, nie wiem, co zrobić. Dobra, idę na tą owcę, bo mam już ją serdecznie dosyć. Ja pier... Ja pier... Ole. Ja pier pip ole.
Ja nie mogę. Jak mogę przejść taką fajną górę? No patrzcie! To jest to... To jest to gówno. To jest gówno. Ale to jest gówno, nie owca tej. Zrobię do niej mościk. Będę życzliwy, powiem: dzień dobry pani owco, tutaj z sanepidu zauważyliśmy, że pani nielegalnie tutaj przy, przybywa. No, jeśli kontrola z sanepidu. Owca! Wiesz, co się robi z takim gościem jak ty? No, ma ze swoje. Ona to. Możemy zrobić basenik i skoczyć na górę. dwudziesty piąty level, ty, ja muszę diaksy zdobyć. Diaksy. What the fuck? Nie! Jezu, jak stracę ten level, to ja się wkurzę potwornie. O, nawet spokojnie zejść nie mogę. Ale fajnie. Co, co tu robić? No co tu robić? Saturacja, nie? Nie wiem, co ja mówię w ogóle. Eee, ja bym zrobił jakąś podróż. Ja bym na przykład jakiegoś kolejny cave'a z obczaił. O! Dobra, idziemy tam na cave'y. Na cave'y. No pięknie, drewno mamy, drewno mamy, jest. Nawet osiem, czyli da się zrobić chlebek. Nawet mam pork chopy, dobra, cave'y znowu. Ach, nawet nie ma odpoczynku od cave'ów. Szósty odcinek i będą też party pewnie. Ej, tu też byliśmy. Tu gdzie mamy iść teraz? Teraz, teraz gdzie iść? Teraz gdzie idziemy? Gdzie, gdzie idziemy? To już myśmy zeksplorowali cały cave. No to ja nie wiem, gdzie pójdziemy teraz. Dobra, zatrzymam nagrywanie i znajdę jakiś fajny cave. Super, znalazłem cave. Nareszcie znalazłem jakiegoś cave'a. U was była to... U was to była sekunda, u mnie parę minutek. Żartowałem. Zombiaki! No chodź do mnie, piczki. Aha, dobra. Siema. Szkoda, skąd się tu bierze zombie villager? O, fajnie, mam wyjście. Superowe. Dobra, jesteśmy w cave'ach. I tak lubię bardziej przebywać w cave'ach, bo tu tak naprawdę nie ma co robić.
Wow, nawet się wystraszyłem. Ty piczo. Umieraj. Nie wiem, jak, jak to można w takich mniej ciemnościach się zrespić. No, jaki cave tej zajebisty. Ja pierniczę, no to se przeżyję normalny horror. Idziemy na hardcora. Ja się nie boję mobów. Moby są tak. Czy ja ustawiłem na hard? Zajebiście, ja mam na hard. No to już nie żyję. No to już po, no to już po moim levelu. No to po levelu. dwudziesty piąty, ja pierniczę tej. Na single player już jest dwudziesty piąty po szóst, po sześć, po paru odcinkach. Dobrze, dobrze, może zdążymy, może zdążymy, może zdążymy. Gdzie łóżko? Gdzie łóżko, pytam się. Jest. Skoczyłem przez okno, które nie ma. To żal, where? Boże, nie skończę teraz odcinka. A nie muszę mieć ciągle tych piętnastu, może na przykład być siedem minut. Dobra, żegnam się z wami. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, lajkujcie, tak, lajkujcie, bo nikt mnie nie lajkuje, tak, do góry! Bo, bo ja, ja chyba zauważam, że ludzie oglądają tylko filmy i mnie nie, nawet nie lajkują, czy tam piszą komentarze. No piszcie te komentarze, no. Ile ja mam czekać na jakiś yy, komentarz, no proszę was, dobra. Żegnam się z wami, dla was filmował Robert sześć.